Okej. A teraz zrobimy urbexik starej łaźni kopalni Wacław. Grupa się konkretnie rozdzieliła. Okej, a my zwiedzamy nadal tą łaźnię kopalni Wacław. Teraz chodźcie, wam pokażę tą halę. Ale się czuje tutaj człowiek. Gdzie leżały te ciała tych górników 151. Co była ta katastrofa górnicza. Patrzcie. Próbuję doświetlić troszkę. Ale pokażę wam później zdjęcie z tego. No czło. Się czuje naprawdę klimacik. Jeśli się wie, że w tym miejscu leżały te wszystkie ciała tych górników. Patrzcie. Okej, lecimy dalej. Nie wiem, z której strony było to zdjęcie, które wam pokazałem, zrobione, ale to jest na pewno ta hala. O ja. Okej, my idziemy dalej. Ekipa się urbexowa rozeszła. Walimy dalej. Schodzimy klatką? Schodzimy na dół? Czy idziemy górą? Tam zobaczyć. Chodźmy. Potężne, nie? To socjalne pomieszczenia tutaj. Tu były te łaźnie. Oj. O, jaki telewizor. Oj, tutaj jakieś dokumenty.
Słowo polskie z 93 roku.
Gazetki, tam jakieś...
Oj,
Aha.
to było jeszcze wiesz, wiatrówki.
No, zaraz. Freiburg. Stereo.
No. A nie mono.
Ja. Z wyższej póły.
Tu były na pewno toalety. Ekipa. Chodź Eryk, tylko teraz tak bokiem, żeby się...
Nie chodźmy za bardzo do tym.
No właśnie. Do góry. Lukniemy tu, idziemy dalej. Dobra, tutaj na zewnątrz nie wchodzimy. Idę wyżej, zobaczyć, Eryk. Poczekasz? Lepiej, żebym ja spadł. <laughs>
No, ja to
Też tak zrobię. Dzisiaj. Okej. Jesteśmy przy dachu. Ja jestem na przydachu, Eryk. Jak chcesz, to możesz jeszcze tu jest w miarę... No nie, no dach jest rewela zadbany. Zobaczcie. Poczekaj, Eryk, ja idę dalej jeszcze, dobra? Ale widzę, że coś zwaliło się. Mam nadzieję, że się nie zwalę. Dobra. Odpuszczę sobie tą drabinę. I mamy toalety. Okej, okej. Jest troszkę inaczej, urbexowo, co prawda? <laughs> Nie ma ekipy? Dobra. Nie wchodzimy już zresztą na poddasze. Chociaż zerknę tylko. Wyłączam się. Jestem już na dachu, na samej wyżynie. Zaraz wam pokażę, jaką drabinką tam wszedłem.
To jest do góry ten świetlik. Stropy wyglądają dość solidnie. Legary, okej, dobra, schodzimy. O, tam jakie taśmy, trzeba zobaczyć to. Okej, idziemy, zaraz sprawdzimy. Tą drabinką tam schodzimy. Idziemy dalej. Totalny urbexik dzisiaj. Trzeba by trzeba się wbić na ten poziom niższy. Byłem przy samych świetlikach, tam się dało. Taka drabinka jest, wiesz? Ale trzeba by było się przebić i tam jest taka hala za tą ścianą.
A duże to są?
Hala jest potężna tam. Ale... No to jest ta klatka schodowa, dobra? Ale to nie z tej strony, musimy jakoś... Okay. Ale... Byłem? Idziemy dalej. A zobaczcie, tu są te taśmy.
No to wszędzie były pomieszczenia biurowe.
Ale to jest cała ten.
Potem może w latach 90.
Tak, tam też gdzieś była hala taka.
to
Z góry co patrzyłem, pełna. O, to chyba tutaj, uważajcie.
Jest to chodnik?
Mareal, co ty? Zobacz to, Eryk.
wszystko co metalowe okrężne.
Ale zobacz te taśmy. Folii.
Tam oczywiście ta spadła.
O. Uważajcie, ej, tu nie podchodź, zobaczcie, jak to kuźwa. Widzicie? Nie, nie.
No jakiś spożywczy.
A to są opakowania, nie?
No to są takie dopakowania.
No, batonów na tym, o, widzisz.
Stała maszyna i potem pakowała.
I o, nie?
To batoniki.
No. Do różnych firm tu robili, widzisz? Tam. Tu, nie? Ktoś zbańczył i...
Znowu było?
No, tu była... Chyba tak, zaraz zobaczę ten szybik.
Ej, to tylko kościoły.
Ty nie chodź za bardzo po to, bo widzisz, jak to na słowo honoru. Od tej gilotyny też odejdę. Biała folia. Też nie było zaadoptowane jeszcze, nie?
Ewidentnie jakieś batoniki. Taśma, folia srebra. Okej. Dobra, lecimy. Do reszty ekipy. Jakieś dystanse trzymaj, Eryk. Chodź. Staniesz? Ja jeszcze luknę do góry, dobra? Po schodach. No, tego jeszcze nie było. Takiego urbeksiku nie robiłem. Ostro. No, jesteśmy na poddaszu. O kurde, tutaj te schody na słowo honoru. Fuck. Dobra, odpuszczamy. Tu jest Eryk ten kątownik. Tu. Okej, schodzimy niżej. Nie spadnij. Teraz tu, tak?
Tak,
Oj, buta ktoś zgubił. Okej. To chodź, tu już szliśmy.
Czego z buta tak?
Dobra.
A panowie co tutaj robią?
<laughs> Tak, my z Polsatu.
Jeszcze się przestraszyć.
A panowie z TVP? <laughs> Nie, bo by wpierdol dostali.
Olbrzymów z typami. To się wytnie.
To się wytnie, musi. Dobra, trzymam. Weź no. Wy znacie tego pana? Ojej, ale to jest danych osobowych. Nie? No.
No.
Trzeba uważać. Torebka. Worki na śmieci?
I pantofelek.
A. No.
Moją tezę. Dlaczego jestem takim chamem, że ośmielam się tak twierdzić? Bo zobaczcie.
No.
Co to?
Widzisz, tam są schodki w dół jakby. To znaczy, że co? Tylko, że tu brakuje całej infrastruktury tego basenu tak naprawdę.
Mhm.
Co to?
A znacie tego pana?
Jeszcze.
To jest, proszę cię, to jest tu jakiś fryzjer z Warszawy, tak
To jest namalowane czy wydrukowane?
Aha.
podobny, nie?
Mhm.
To jest namalowane czy wydrukowane?
<laughs> Ale to mówisz, tutaj ten basen stał, tak?
Nie wiem, no,
To był basen czy też basen?
nie wiem, no wysuwam tezę, nie?
No.
Ale nie mam pojęcia.
Aha.
Dziękuję.
Dobra, dobra, Eryk.
A to zmniejszyłem obronę waszego samochodu?
<laughs>
Zapasówkę do Hyundai'a.
O, o. Nisko profil.
Nie musi, bo on ma tam asystanta, to wiesz.
To jest namalowane czy to jest wydrukowane?
Tak. Węgiel? Nie.
To jest... Wygląda jak wydruk, ale to jest...
Co jest?
Wydruk to jest chyba.
A Michał już tam, zobaczcie. A wszedł górą.
On już wyszedł.
A górą wszedł, zgubiliśmy go tam do góry. To jest niesamowity. Tam jakieś magazyny widzę tej folii też.
I co? I teraz, ja wiem, co teraz nastąpi. Teraz każdy z nas wyciągnie telefon, otworzy polskie.org.pl i poszuka, jak wyglądał ten basen. Bo on tu musi być.
Wcześniej.
Albo on tu jest.
Albo niżej. Ten basen.
Polska.org.pl i tam jest wejście do
No. Nie, tu nie ma zejścia. No dobra, idziemy. Mhm. Okej. O kurczę. Znam much.